Wiesz, o czym się nie mówi? Trądzik dorosłych. Firma larocheposay wyszła dla nas z nowością. Effaclar. Produkt jest dedykowany skórze z nawracającymi wypryskami, przebarwieniami potrądzikowymi, oznakami starzenia się skóry oraz przy mniejszych wypryskach, które pojawiają się sporadycznie.
Według producenta kosmetyk jest zalecany dla osób po 25 roku życia.
Można go stosować w trybie ciągłym lub robiąc czasową kurację, kiedy wystąpi u nas taki problem. Konsystencja jest lekka, kremowo-żelowa. Świetnie sprawdzi się również pod makijaż. Ma w składzie 3 kwasy: azelainowy, salicylowy i hialuronowy.
Kwasy.
Posiada w składzie również wodę termalną. Producent gwarantuje, że zwalcza nawracające wypryski już w 7 dni. Jego cena to 160 zł za 40 ml. Kosmetyk jest umieszczony w opakowaniu z pompką, które pozwoli wykorzystać produkt do końca. Podoba mi się szerokie spektrum działania. Z jednej strony kwas azelainowy zadziała złuszczająco, przeciwzaskórnikowo, redukująco przebarwienia i będzie chronił przed starzeniem. Z drugiej kwas salicylowy dodatkowo oczyści i odblokuje pory, a z trzeciej zaś kwas hialuronowy nawilży, wygładzi, zredukuje widoczność zmarszczek, a woda termalna odświeży i spotęguje nawilżenie. Daj znać, czy dotyczą Cię wspomniane problemy skórne.